Agroturystyka Jan i Kazimiera Szpiech. Zapraszamy na Pogórze Dynowskie, do naszego gospodarstwa agroturystycznego, położonego w miejscowości Hłudno koło Nozdrzyć w województwie podkarpackim, niedaleko rzeki Barycz. Pogórze Dynowskie to region malowniczo położony pomiędzy Wisłokiem a Sanem. Noclegi, obiekt pierwszy. Dla naszych gości przygotowaliśmy sześć pokoi, pokoje dwa, trzy i pięć osobowe. Dwa pokoje posiadają własną łazienkę. Cztery pokoje z łazienką ogólną. Oferujemy także pole namiotowe. Noclegi, obiekt drugi. Dodatkowo oferujemy nowo wybudowany drewniany domek letniskowy. Domek znajduje się na lekkim wzniesieniu i posiada piękny widok. W domku znajdują się trzy pokoje dwuosobowe, łazienka oraz salon z aneksem kuchennym. Posiadamy atrakcyjne ceny. Kontakt telefoniczny sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset trzydzieści trzy zero zero sześć. Serdecznie zapraszamy.